W małżeństwie ludzie zwykle się docierają, uważała Ania. Najpierw romans, potem każdy pokazuje swój charakter. Potem już dostosowują się do siebie. U Jury i Ani też trwało długie docieranie się. 5 lat przystosowywali się do siebie, ale 38-letni mężczyzna uważał, że się dotarł. A 32-letnia Ania była pewna, że warto byłoby jakoś inaczej budować relacje, bo mąż zupełnie się rozluźnił i przestał ją traktować jak człowieka. Gdzieś tam jest i dobrze, że jest, jakby ptaszek w klatce. Każdego dnia sprawdzał, czy jest na miejscu i czy dobrze funkcjonuje. W domu porządek, w lodówce jedzenie, w szafie czyste ubrania. Tak się dotarli, że żona nawet zatarła się jako osobowość. Można powiedzieć, że nie jest żywym obiektem. Przynajmniej tak uważał Jura, żona powinna być. Kiedy Ania go poznała, pracowała jako asystentka sędziego. Jura wtedy się rozwodził, tam się poznali. Trudno było nie zwrócić uwagi na skromną i piękną dziewczynę. A jeszcze wyglądała inteligentnie i tak czarująco się uśmiechała. Potem uśmiech z nią źle zagrał. Kiedy się pobrali, mąż na trzeźwo odmówił jej pójścia do pracy. Tam jeszcze ktoś ją uwiedzie. Nie sposób nie ulec jej urokowi. Chociaż Ania zapewniała, że nikt jej więcej nie jest potrzebny, Jura jej nie słuchał. Przecież wiedział, że są zdeterminowani faceci, którzy będą ją zdobywać za wszelką cenę. I w ogóle to sąd, tam chodzą różne elementy przestępcze, zauważą ją i wszystko. Młoda kobieta musiała rzucić pracę. Potem próbowała znaleźć zatrudnienie w innych miejscach, gdzie nie będą pojawiać się elementy przestępcze, ale mąż zawsze znajdował powody, dla których nie trzeba tam iść. Normalnie zarabiam, oświadczył mężczyzna, cieszę się, że masz możliwość siedzenia w domu. Inni tylko o tym marzą. Jura nalegał, że żona powinna być mu wdzięczna za taką możliwość. A ona nie chciała go denerwować. Myślała, że robi to jak najlepiej, dba o nią, a to, że ona nie chce siedzieć w domu, a woli pracować, nie ma znaczenia. Ania lubiła pomagać ludziom i lubiła pracować. Ale skoro mąż powiedział, to go posłuchała, została gospodynią domową, a potem dotarło do niej, że on to robi nie po to, żeby się nią opiekować, ale dla siebie. Jurze zależało na tym, żeby czuć się żywicielem i głową rodziny, dlatego nie chciał, żeby żona pracowała. Ale ona przyjęła tę rolę i starała się być dobrą. Urządzała dom, karmiła, obsługiwała męża, pilnowała rachunków. Z nudów uczyła się nowych rzeczy, a kiedy remontowali mieszkanie, zainteresowała się designem i sama dobierała wykończenie i meble. Potem zanurzyła się w tym i kiedy została sama, uczyła się pracować w programach do projektowania.
Mąż coraz bardziej zadzierał nosa. Wszyscy zachwycali się ich rodzinnym gniazdkiem i skromną, piękną żoną. A Jura zupełnie się za tylko swoje zasługi wystawiał na pokaz, a rolę żony umniejszał. Ona jest po prostu narzędziem, robi wszystko, co jej każą. Zwłaszcza gdy pił, zaczynał tę samą płytę Ja tu jestem panem, ja wszystko zarobiłem i bardzo mu schlebiało, gdy przyjaciele dziwili się, jak im się to wszystko udaje. Nie kłócą się, na wszystko starcza im pieniędzy, u nich nie wszystko jest tak pięknie, choć żyją z dwóch pensji. Nikt nie widział, co kryje się za tym pięknem. Żona oszczędzała na sobie, żeby w domu wszystko było dobrze. Ania rzadko coś sobie kupowała, przecież nie pracuje, prawie nigdzie nie chodzi, po co jej? Zresztą młoda kobieta nie miałaby nic przeciwko temu, żeby kupić sobie nowe ubrania, ale mąż ją wyrzucał. Przecież i tak siedzisz w domu, tylko pieniądze wydajesz, mówił Jura, a ja muszę, przecież nie mogę codziennie chodzić do pracy w tym samym. Długie włosy Ani też nie były dane prawdziwych rosyjskich tradycji, po prostu kobieta nie chodziła do fryzjera, bo mąż uważał, że to drogie, a on lubi długie włosy, po co je obcinać, a w ogóle można dla odmiany zrobić mnóstwo różnych fryzur, trzeba być dumnym, że ma się takie włosy. W efekcie życie rodzinne Ani nie cieszyło. Ale cierpliwie czekała, aż mąż zauważy jej starania i zrozumie, że bez niej nic nie znaczy. Przecież to jej zasługa, taki przytulny dom i schludny mąż. Ale w odpowiedzi na swoją troskę otrzymywała tylko uśmiechy, zwłaszcza po tym, jak zaczęła przybierać na wadze. Jura zarzucił jej, że zupełnie się rozluźniła, nic nie robiąc. W ogóle nie zauważał, że żona jest w ciągłym stresie z powodu jego wymagań i wypowiedzi pod jej adresem. Nigdy jej nie chwalił i nie dziękował, a Ania czuła się złą żoną. Pewnego razu poszli do sklepu po zimowe buty. Jeden z niewielu przypadków, kiedy to właśnie żona musiała coś kupić, bo oderwana podeszwa u starych butów i zbliżająca się zima nie mogły być ignorowane. Wybierali najtańsze buty, a Ania wstydziła się patrzeć w oczy sprzedawcom. Taka interesująca para. Przyzwoicie ubrany, zarozumiały mężczyzna i jego żona szara myszka. Mąż od razu patrzył na metki. Oczywiście te buty, które ostatecznie wybrali, były brzydkie, ale za to tanie. Ale Jura milczał tylko jak i nawet celował, patrzył na tę scenę jak na coś nieprzyjemnego. Ania czuła na sobie wzrok męża i bardzo się denerwowała. Chciałaby zapaść się pod ziemię lub chociaż jak najszybciej skończyć, żeby stąd wyjść, ale najwyraźniej ze względu na stres noga jej się skurczyła. Jak na złość, kiedy chcesz jak najszybciej, coś się dzieje. Jakby specjalnie wszechświat karał za pośpiech.
Ania skrzywiła się z bólu i nie mogła nic zrobić. Jeden but założyła, a drugi dopiero zaczęła wkładać nogę i piekielny ból. Mąż nawet nie podszedł, skrzywił się i demonstracyjnie schował się w zastój. A personel sklepu, zauważywszy, że kobiecie jest źle, zaczął się wokół niej kręcić. Jedna dziewczyna zaczęła masować nogę, druga pobiegła po wodę. Chcieli nawet wezwać pogotowie, ale noga zaczęła puszczać i klientka powiedziała, że wszystko w porządku. A jak tylko dziewczyny odeszły, podszedł do niej niezadowolony mąż. Durna, po co tu urządziłaś cyrk, najechał na żonę. Tak mnie boli, myślałam, że stracę przytomność, łkała żona. Z powodu jakiejś nogi, skrzywił się mąż, z tobą w ogóle nie można wyjść z domu, żeby się nie skompromitować, kontynuował wymyślanie nieszczęsny mężczyzna. Chodźmy stąd od razu, BY powiedziała, że po prostu nie chcesz tych butów. Poczekaj, daj mi chwilę posiedzieć, zaraz puści, tłumaczyła się żona. Sprzedawczynie stały z boku i ze zdziwieniem patrzyły na parę. Zachowanie męża wywoływało szok, ale zachowywał się tak, jakby ta żona go hańbiła, wcale mu jej nie było żal. Jurij uśmiechnął się i powiedział, że żona ciągle urządza takie przedstawienia, lubi, kiedy jej żałują. Ledwo doczekał się, aż Ania raczy wstać. I od razu ją pośpieszył, żeby szybciej szła do wyjścia, i tak się spóźnili, spóźniają się. Gdy tylko wyszli ze sklepu, mężczyzna złośliwie pchnął żonę w ramię i przyspieszył kroku. Chociaż się nigdzie nie spieszyli, Jura po prostu musiał pokazać, że jest zajęty i poniżyć żonę. Ania, kulejąc, pośpieszyła za nim, starając się nie odstawać, a on tylko przyspieszał kroku. Nie byłoby tak przykro, gdyby rzeczywiście często urządzała takie koncerty, ale to zdarzyło się po raz pierwszy i sama czuła się nieprzyjemnie, że sprawiła niedogodność dziewczynom w sklepie. Mąż coraz bardziej zaczął protestować przeciwko żonie. Jeśli wcześniej po prostu chwalił się swoimi sukcesami, to teraz jakby specjalnie starał się ją upokorzyć. Ania pobłażliwie na to patrzyła. Niby mąż jak dziecko bawi się, chce pokazać, jaki jest fajny, ale ona uważała, że to chwilowe. Kiedyś musi zrozumieć, że zachowuje się źle, musi mu się znudzić, pocieszy swoje ego, a potem stanie się milszy. Ania zamykała oczy i starała się nie zauważać, że przez 5 lat Jura staje się tylko gorszy. Oczekiwała od niego, że zacznie ją cenić, a on tylko siebie cenił i jeszcze bardziej się zadzierał. Ale żeby trzeźwo spojrzeć na sytuację z boku, potrzebny jest silny stres lub kopniak. I to się u nich wydarzyło, ale zupełnie niespodziewanie. Przy czym nic nadzwyczajnego się nie wydarzyło.
Były to zwykłe przyjacielskie spotkania, ale mąż pozwolił sobie już na zbyt wiele. Przyszli do nich sąsiedzi, a Jura w swoim stylu znów zaczął szydzić z żony. Tym razem chciał pokazać, jaki jest fajny, dużo zarabia, a żona tylko wydaje. No powiedz, ile dziś wydałaś moich pieniędzy, skinął głową w stronę Ani i męża, a ona nakrywała do stołu, podczas gdy ten gadał, no dalej, opowiedz nam o swoim babskim życiu na szyi męża, szydził z niej Jura, szarpiąc za fartuch. I wtedy żona nie wytrzymała i zerwała się. Mąż oszalał, gdy zamiast uległej żony zobaczył zupełnie inną kobietę. Tym razem nie uśmiechała się Winnie, tłumacząc cały żart i chwaląc go. Ale pokazała swój charakter. Postanowiła postawić kropkę nad i i przerwać próby męża, by wystawiać ją na idiotkę. Uderzyła dłonią w stół, pochyliła się nad mężem i złowrogo spojrzała mu w oczy. Posłuchaj mnie, ty podły tandetny, powiedziała, zaciskając zęby. Teraz pokażę ci, na co wydaję swoje pieniądze, a potem sam opowiesz znajomym, na co można wydawać twoje pieniądze. Potem Ania otworzyła kredens i wyjęła z niego kopertę. Otworzyła ją i rzuciła mężowi na stół rachunki, a potem spokojnym tonem kontynuowała. Policzymy, kto za to wszystko płaci, póki ja będę pakować swoje rzeczy, powiedziała. Mąż z pogardą spojrzał na parę papierków, a potem odrzucił je na bok. Żona tymczasem wzięła torebkę, otworzyła szafę i zaczęła wkładać do niej swoje rzeczy. Para, która była u nich w gościach, ucichła. Po raz pierwszy widzieli Anię w takim nastroju. Dla męża też był to szok, ale nie pokazywał tego po sobie. Niby wygłupia się, potem się uspokoi. Sąsiad nie wytrzymał i zaczął nim potrząsać za ramię. Mówiąc, że przeproś, powstrzymaj ją. Ale to jeszcze bardziej rozwścieczyło Jurę. Niech spada, splunął. Gdzieś się włóczy, widać dorabia tyłkiem. Żona sąsiada nawet krzyknęła od tej frazy, a Ania jeszcze bardziej zaczęła pakować torbę. Mąż, widząc, że teatr się nie kończy, zaczął przeglądać czeki. I co to za czeki? Strącił je ze stołu. Przekazy z domu publicznego, tak, małżonko. Papierki poleciały na podłogę, a wraz z nimi przypadkowo zahaczony talerz z kanapkami, a żona spokojnie, nie odwracając się do męża, odpowiedziała, że to środki z konta babci. Jura zachichotał, tłumacząc znajomym, że żona jeszcze zwariowała. Babcia już dawno leży w grobie. Ale Ania powiedziała, że babcia zostawiła jej spadek, a 30 tysięcy męża nawet na jedzenie nie wystarcza. Nie siedziałby teraz przy stole, nie jadłby soli i pieczonej ryby, żywiłby się makaronem, gdyby chciał żyć tak, jak teraz i nie kupować sobie ubrań na targu. Żona wyjaśniła, że cały czas miała nadzieję, że mąż się zmieni. Poczujesz się panem, nacieszysz się władzą, a potem staniesz się człowiekiem, smutno uśmiechnęła się Ania. Ale na próżno miała nadzieję, mąż jej nie uwierzył. A czemu nie mówiłaś o babci?
Kłamiesz, tak. Więc ci powiem, że zaraz dorwiesz się do okazji i wszystko wydasz. A ja chciałam, żebyś sam stanął na nogi. Powiedziała Ania i wyszła. Dzięki mężowi rzeczy było niewiele, szybko wszystko spakowała. A mąż siedział jak opuszczony, nie mógł uwierzyć, że żona przez cały rok ukrywała przed nim, że babcia zapisała jej pokaźny majątek, nigdy się nie zastanawiał, dlaczego pieniędzy zaczęło zostawać więcej, a jedzenie stało się bardziej różnorodne. Był z siebie dumny, a teraz przed znajomymi został upokorzony. Mąż nie mógł stać się człowiekiem wcześniej, a teraz pojawił się bodziec i próbował odzyskać żonę, ale było już za późno. Ania złożyła pozew o rozwód i nie chciała wracać. Trzeba było wcześniej skorzystać z szansy, teraz oczywiście. Kiedy pieniędzy jest mnóstwo, może się przed nią płaszczyć, ale ona tego nie potrzebuje. O tym, że babcia miała dużo pieniędzy, nawet Ania nie wiedziała. Dopiero po śmierci dowiedziała się, że babcia otrzymała spadek po dalekim krewnym, a teraz Ania mogła się cieszyć. Kupiła domek nad morzem, wypiła witaminy, schudła, odeszła od takiego szczęśliwego życia rodzinnego i zaczęła żyć dla siebie. Nie na próżno studiowała projektowanie wnętrz, wkrótce znalazła pracę jako projektantka i zajęła się ulubioną sprawą. Ale nadal żyła skromnie. Reszta zapisanych pieniędzy leżała w banku, ona sama też nieźle zarabiała, w najbliższym czasie nie zamierzała wychodzić za mąż. Może później się odpręży, a na razie patrzyła na mężczyzn z niepokojem. Będę wdzięczna za lajka pod filmem. Do zobaczenia. Jeśli podobała Ci się ta historia, zasubskrybuj mój kanał.